Ojcze chrzestny, przychodzę do ciebie przykrą wiadomością.
Jaką niby?
Barzini nie żyje, Filip Tatagila też i Mo Green, Starachi, Cuneo też.
Rozumiem. Kto się przyczynił do śmierci ich?
Don Mateo.
Trzeba wymierzyć sprawiedliwość.
Zrozumiano. Jeśli cokolwiek w życiu jest pewne i jeżeli historia nas czegoś uczy, to tego, że każdego można zabić.
Trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej.
Francesco, pilnuj okolice. Wchodzę do domu Mateo. Pod pachą mam A K czterdzieści siedem z tłumikiem.
Co się dzieje?
Złamałeś mi serce.
Co takiego?
Ojciec chrzestny przysyła ci pozdrowienia i życzy miłych snów.
Rodzina Corleone była jak Imperium Rzymskie.
Tak było kiedyś.
Disti, Dzisti napierdalają black metal na Sri Lance. Jest pompa. Lecimy teraz, nie ma odwrotu. Przeznaczenie szatana musi zostać dopełnione. Napierdalamy wam ostre łojenie black metalowe. Jazda, jazda, biała gwiazda. A kurwa czuję gniew szatana w mych żyłach, przecinający rzeki mej krwi, otwierający wrota do królestwa ciemności, odwieczna walka ze złem na ziemi ludzie, skurwysyny niegodne zwierząt o instynktach prymitywnych. Rozdzierające spojrzenia setki oczu niewolników, nastał kres mego cierpienia. Szatanie książę Michał się wykichał. Wypierniczył się władca pomazaniec.